Cześć kochani, dzisiaj jest 10. dzień mojego postu. Zaraz Wam powiem, co się podziało, bo myślę, że dzisiejszy odcinek będzie wartościowy. Dzisiaj jest dopiero rano, 10 dnia, ale poczułam, że muszę to tak na świeżo od razu Wam opowiedzieć, żeby mi nic nie umsknęło, bo myślę, że dzisiejszy odcinek będzie wartościowy. Jestem w domu, jestem w czapce, ponieważ jak nigdzie nie planuję wychodzić i tak dalej, daję odpocząć moim włosom i po prostu nie myję. Tak muszę myć codziennie, bo one są tak pogięte po nocy, że nie mogę ich w żaden sposób ułożyć i przez to muszę właśnie myć codziennie głowę. A więc tak, z 8 na 9 dzień w nocy moje ciało uzdrawiało kolejny element mojego ciała, a mianowicie pamiętacie, jak Wam mówiłam, że jak byłam w górach, bardzo silnie wiało i jak wiatr nawiał mi do ucha, to aż mnie bardzo mocno pojawił się taki ból, kłucie. I se wtedy pomyślałam, żebym tylko zapalenia uszu nie dostała. Więc prawdopodobnie tam się pojawił jakiś stan zapalny, dlatego że z 8 na 9 po wcześniejszej nocy, gdzie mój organizm uleczał, że tak powiem, no, tułów, czyli wszystkie te dolne drogi oddechowe, zwłaszcza chyba płuca, bo tak czułam, jak mi tam po prostu przepływała ta energia w górę i w dół. To było bardzo ciekawe, bo to tak szło. To przyszedł czas na uszy. Pamiętajcie, organizm jak Was oczyszcza i ulecza, to najpierw nasze komórki odpornościowe atakują te elementy, które są najbardziej zainfekowane. Dopiero jak tam skończą uzdrawiać, idą do następnego elementu, gdzie jest mniejszy stan zapalny. I powiem Wam tak, i właśnie w nocy z 8 na 9 pojawiły się właśnie, zaczęły mnie pojawiać się bóle uszu. I to było też takie właśnie podobny ból i podobne kucie, jak wtedy, jak mi wiatr nawiał na górach. Ale to było takie dwa razy. Weszło, takie ukucie pojawiło się. Drugi raz, no i ja mówię, no ładnie, chyba se zrobiłam stan zapalny, ale ten ból się nie utrzymywał. Ja wiem, że zapalenie uszu jest silnym, bardzo bolą te uszy i trudno jest wytrzymać, bo faktycznie ten ból jest intensywny. Natomiast mój organizm ewidentnie sobie sam to uleczał i działał tam. Super, ja się bardzo cieszę.
I następnego dnia, 9, czułam się już dużo, dużo lepiej. W dalszym ciągu z nosa mi wypływało woda, także często dość korzystałam z chusteczek. Temperatura wczoraj już była wyższa, bo już miałam 36,1, także już rewelacyjnie. Dzisiaj to nawet jeszcze nie wiem, ale zaraz sobie zmierzę i zobaczymy, jaką mam temperaturę, czy dzisiaj, aczkolwiek dzisiaj wstałam i nie było mi zimno. I co prawda jestem w golfie, ale już czuję, że już nie potrzebuję na sobie tyle bluzek mieć, bo już dzisiaj super się czuję. Zaraz zobaczymy. I powiem Wam tak, że wczoraj, tak jak mówię, herbatek ziołek nie piję, bo mnie totalnie odrzuca od nich. Jest mi po nich niedobrze. Natomiast wczoraj mój organizm, rano jeszcze wypiłam trochę wody mineralnej o temperaturze pokojowej, jednak po niej przechodziły mnie zimne dreszcze i ciało mi się wychładzało. O, szybko wymierzył, <laughs> więc nie wiadomo ile będzie. 36. No dobra, widocznie taka moja uroda. Dlatego mi jest często zimno. <laughs> Może będzie lepiej. I no ewidentnie mój organizm powiedział, że on nie chce tej wody. I od wczoraj zaczęłam, kochani, pić, robię sobie taki kufel półlitrowy ciepłej wody, nie gorącej. I zaczęłam dodawać sobie do tego soku z połowy cytryny do takiego półlitrowego. Obawiałam się, czy czasem mi to, wiecie, nie spowoduje, nie uruchomi funkcji trawiennych, no bo jestem na poście, nie chciałabym czuć ssania w żołądku. Na razie jest rewelacyjnie, w ogóle nic nie czuję, nie potrzebuję jedzenia. No ale wypicie takiej wody, wiecie, nawet przygotowanej kranowej, ja nie mam filtrów, więc na samą myśl to mnie odrzuca i w ogóle taka woda jest ohydna w smaku, zwłaszcza tu w moim mieście jest tragicznej jakości ta woda kranowa. Więc musiałam czymś zabić ten smak i sobie wrzuciłam, bo muszę sobie ugotować właśnie wywar z imbiru i właśnie sobie taką herbatkę imbirową robić.
No i zdecydowanie lepiej, więc dzisiaj też zaczęłam dzień od takiego kufla z wodą z cytryną. Dzisiaj wyjdę zakupić cytrynę. Ale co zmierzam? Także wczoraj już się dużo, dużo lepiej czułam, aczkolwiek pozwalałam jeszcze organizmowi odpoczywać i się regenerować, więc no, czytałam sobie, przepraszam, ale muszę, o, cieknie. Odpoczywać i się regenerować, czytałam sobie książki i robiłam sobie takie różne inne rzeczy, ponieważ no, jestem osłabiona po tym i chodzenie po schodach w górę, w dół, po mieszkaniu powoduje u mnie zadyszkę chwilową. Co chciałam powiedzieć? Dzisiaj w nocy znowu nastąpiło kolejne oczyszczanie. Widocznie uszy już są uzdrowione. Nastąpiło kolejne. Mianowicie rano jak wstałam, to zaczęła ze mnie ropa spływać. Od rana smarkam ropnym katarem. Teraz się oczyszczają kolejne górne drogi oddechowe. Także super. Czuję, że jak to wszystko z siebie wydalę, wydmucham, to no będę jak nowonarodzona, będę miała siły na oddychanie. Będzie mi się lekko oddychało i być może już się nie będę tak męczyła. Jak widzicie, złapało mnie z poniedziałku na wtorek. Dzisiaj jest czwartek. Zobaczcie, ile przez te dni mój organizm zrobił. Jak bardzo sam się uleczał dzięki temu, że ja nie wrzucam mu jedzenia. Nie potrzebowałam żadnych leków, żadnych antybiotyków, nie potrzebowałam iść do lekarza i nie potrzeba. Dajcie swojemu organizmowi czas, jeżeli jesteście też w jakiejś infekcji. Dajcie mu uzdrowić się. On to potrafi. Uwierzcie mi, jestem tego totalnym przykładem. I chciałam tu zwrócić Wam uwagę, bardzo ważną. Jak Wam opowiadam, co się u mnie działo i że jednej nocy się uzdrawiały płuca, drugiej uszy, a teraz oczyszczają mi się górne drogi oddechowe z wydzieliny, z ropy, ze śluzu. Zwróćcie uwagę, że to wszystko miało miejsce w nocy. Co to oznacza?
Kochani, dlatego musimy chodzić spać najpóźniej o 22, bo w nocy oprócz tego, że nasz organizm właśnie odpoczywa, to się regeneruje, ale przede wszystkim naprawia. Wtedy, kiedy on nie musi się zajmować trawieniem, on ulecza i usuwa i naprawia bardzo wiele elementów w naszym ciele. Natomiast jeżeli wy przychodzicie do domu po pracy i zjadacie obfite, ciężkostrawne, smażone produkty, potrawy i za godzinę albo dwie idziecie spać, to te smażone produkty trawią się kilka godzin, zwłaszcza jeżeli jecie mięso i produkty odzwierzęce, to weźcie pod uwagę, że one potrafią się trawić nawet 8 godzin, czyli całą noc. I wtedy dosyć, że macie problem z zaśnięciem, no bo was organizm zamiast produkować melatoninę, zajmuje się trawieniem i jest na pełnych obrotach. Nie naprawia i nie regeneruje. Dlatego tak ważne jest, aby ostatni posiłek był, no jeżeli chodzimy o 22 spać, to, bo tak zalecam i zaleca się, to powinniście zjeść 16, 18. Ostatni posiłek. I żeby był on lekki, nie ciężkostrawny, nie mięcho, nie mięcho, nie węglowodany. Zjedzcie jakieś warzywa. Mogą być na ciepło. I nie jedzcie tak, że o, teraz to ja sobie muszę poleżeć. Tylko małą ilość, żeby organizm, zanim pójdziecie spać, zdążył to strawić, aby w nocy was naprawiać i uleczać. To jest bardzo ważne. Jeszcze jedną rzecz wam chciałam powiedzieć. Ja piję szoty na tym poście z imbiru i kurkumy. I nie są to szoty sklepowe, które są rozcieńczane różnego rodzaju sokami owocowymi, tylko to jest mojej własnej roboty szot z imbiru i kurkumy. On jest niczym nie rozcieńczony. On jest naprawdę taki strong, że po prostu jak go wypijecie, to pali wszystko.
Piję go, żeby właśnie poprawić, zwiększyć też odporność, ale przede wszystkim, żeby właśnie wybić wszelkiego rodzaju stany zapalne w moim organizmie. Jest to też, ja to już zaczęłam pić przed podjęciem decyzji postu, bo sobie wcześniej już zrobiłam te szoty, więc muszę je wypić, ale nie przerwałam, aczkolwiek się zastanawiałam, ale są to po prostu zioła, więc nie pobudzają mi układu trawienia i są to po prostu świeży wywar z ziół, można powiedzieć. Nie tyle wywar, co po prostu wyciśnięty sok z ziół. Więc piję, żeby po prostu wspomóc też ten organizm w ten sposób. I tak jak mówię, no kurkuma, jak wiecie, działa przeciwrakowo, przeciwzapalnie. Imbir działa rozgrzewająco, przeciwbakteryjnie, przeciwwirusowo i również przeciwrakowo. Więc jest to doskonały sposób. Chciałam powiedzieć i tutaj się odnieść do osób, które mają raka, między innymi raka piersi na przykład. Kochani, sok z imbiru ulecza raka, tak samo jak i kurkuma. Można sobie zrobić sam sok z imbiru, a można sobie zrobić mieszankę, ale sam sok z imbiru tak samo ulecza raka. Należy pić go kilka razy dziennie, soczek z imbiru, i jeżeli macie zdiagnozowanego raka, to zacznijcie sobie pić kilka razy dziennie. Jeżeli chodzicie na kontrolę do lekarza i nie widać postępów poprawy albo jest znikomy, wtedy zwiększacie ilość mililitrów tego soku i dalej go pijecie kilka razy dziennie. Zwiększacie do takiej ilości i pijecie go tak długo, aż uleczycie się z raka. Więc jest to taka informacja dla osób, które się zmagają z problemami.
rakowymi. To naprawdę działa. Próbujcie, wspomagajcie organizm, pomagajcie mu się uzdrowić. Kolejna rzecz, którą chciałam Wam powiedzieć, to ponieważ w nocy miałam te uleczanie, problemy też, no źle mi się oddychało w nocy z tego względu, no, że w pozycji leżącej to mi tutaj zasychało w nosie i ten, nie miałam takiego, wiecie, konkretnego snu regeneracyjnego, bo cokolwiek mój organizm w nocy naprawiał, to ja to czułam, obserwowałam i tak dalej. W związku z czym przez kilka nocy mi się nic nie śniło. Dzisiaj dopiero nad ranem pojawił się bardzo krótki sen. Bardzo krótki. I powiem Wam, że jest ciekawy, jak większość moich snów, ale go zaczęłam interpretować i zastanawiać się, co on może oznaczać. Zaraz Wam opowiem. To nie był jakiś długi sen, to był krótki, krótki kadr filmu, można by powiedzieć tak. Jestem na ulicy i na ulicy, która jest dwupasmówką. Dwupasmówką i zaraz są z jednej strony światła i z drugiej strony światła. Akurat było światło czerwone, a ja jestem tak jakby na tym pierwszym pasie w pozycji klęczącej, ale to była taka pozycja, że ja byłam rękami na przedramionach oparta, a mój pośladek prawie że leżał na moich piętach. Czyli taka bardzo pozycja niska, podparta niska. I nie wiem, bo to był, mówię, krótki kadr. Nie wiem, skąd ja się tam wzięłam, czemu byłam w takiej pozycji. Po prostu jest taki obraz. I akurat jestem na tym pasie, gdzie mają z tamtej strony nadjeżdżać auta. I na czerwonym jako pierwsze stoi duża, wielka, długa ciężarówka.
Po drugiej stronie też stoi na światłach akurat ciężarówka. Ja jestem po środku i nagle zapala się zielone światło. Ta ciężarówka, na której akurat drodze ja, że tak powiem, jestem, rusza. Ale rusza normalnie, chociaż widzi, kierowca mnie widzi, ale myśli, że ja zaraz wstanę, bo się może potknęłam i się przewróciłam, że ja zaraz wstanę i zejdę, tak? No bo byłam zaraz przy krawężniku, więc kwestia tylko podnieść się i zaraz bym była na chodniku, tak? Bezpieczna. Ja miałam ten tyłek w stronę właśnie tego z tyłu chodnika. Także byłam skierowana w przeciwną stronę. Więc rusza normalnie. Ja tak spojrzałam, ja mówię, no jak ja się zaraz stąd nie zbiorę, to on mnie rozjedzie. Chciałam wstać, ale moje ciało odmawiało posłuszeństwa. W ogóle nie miałam, byłam tak jakby właśnie osłabiona, nie miałam władzy jakby nad moim ciałem, moje nogi w ogóle były jak z waty, nie mogłam się w ogóle podnieść. A ta ciężarówka jedzie. Wiedziałam, że jak nie zejdę stąd, to on mnie rozjedzie, bo już później nie zdąży wyhamować, bo to nie była długa odległość, duża odległość. Więc zdając sobie sprawę, że mogę właśnie zginąć, to nie patrzałam się w stronę tej ciężarówki zbliżającej, bo nie chciałam tego widzieć. Mówię, trudno, jak nie zdążę się stąd pozbierać i mnie rozjedzie, to ja nie chcę na to patrzeć. Więc patrzyłam przed siebie i nie wiem czemu, ale właśnie wyobraźcie sobie, że no, przez to może, że się nie mogłam ruszać, to ja podążałam w przód, chociaż bliżej miałam do tego z tyłu chodnika. Ale jak ja podążałam? Ja po prostu szukałam, wiecie, pęknięć w asfalcie, tam zaczepiałam te palce i się resztę tułowia po prostu przeciągałam. Przeciągałam. Ta ciężarówka z drugiej strony widziała, co jest grane i ona sobie tam czekała. Zatrzymała się i czekała, co będzie dalej, no bo wiedziała, że jeżeli ja się nie pozbieram, to tamta ciężarówka mi rozjedzie i wiecie, będzie zamieszanie na ulicy, więc ona poczekała, wstrzymała, że tak powiem, dzięki temu ruch z tamtej strony. A ja tak się zbierałam i zbierałam i nie patrzyłam w ogóle w tamtą stronę, jak bardzo się tamta ciężarówka do mnie zbliża.
I jakimś cudem, wyobraźcie sobie, dotarłam do brzegu następnego na wprost mnie chodnika. I udało mi się uniknąć śmierci. Wstałam dzisiaj skołowana i się zastanawiałam, co to znaczy. Czy ja uniknęłam jakiejś śmierci, która być może na mnie właśnie niedawno jakoś mogła czekać i właśnie się jej wymsknęłam. Nie wiem, może poprzez te oczyszczanie, może poprzez ten post, może było coś dużego do uleczenia w moim ciele i dzięki temu ja przeciwstawiłam się, że tak powiem, tej realizacji. Czy też może to, że ja nie miałam tej siły, energii, żeby podnieść to moje ciało, być może to dotyczy mojego życia, a mianowicie ja w życiu przepracowałam bardzo dużo godzin. Bardzo intensywnie pracowałam przez wiele lat. Pracowałam 440, około między 430 a 440 godzin miesięcznie. Przez 3 dni mnie nie było w domu, bo i w dzień, i w nocy pracowałam. Przychodziłam na 12 godzin do domu. Po 12 godzinach znowu szłam na 3 dni do pracy. Ja nic z tego nie będę miała, bo dalej mi się to liczyło jako jeden etat, więc niech se ktoś nie pomyśli, że ja już wypracowałam Bóg wie jaką emeryturę. Ale doszedł taki etap, że ja już nie mam siły, energii i chęci na pracę na etacie. I wszystko teraz właśnie, co się dzieje w moim życiu, to jest właśnie takie zmniejszenie. Zmniejszyłam etat i I w najbliższym roku chciałabym już zrezygnować z niego. Robić to, co lubię, to, co mnie interesuje. I to jest takie, wydaje mi się, ten sen może, że ja już jestem zmęczona tym życiem, tą pracą i stąd ten taki brak sił i bezwład na tej ulicy, ale że ja się pozbieram, dam radę i dojdę tam, gdzie chcę, czyli na ten drugi brzeg chodnika. Nie wiem, może jeszcze przyjdzie mi w ciągu dnia jakieś inne wyjaśnienie tego snu, bo pamiętajcie, każdy sen coś nam przekazuje. Takich snów miałam różnych, niektóre były bardzo konkretne. Zdarzały mi się sny, gdzie była po prostu pokazana jakaś historia i na końcu tej historii po prostu pokazywał mi się napis, jedno słowo, co ja mam zrobić. I miałam takie na przykład 3 noce z rzędu i każdej nocy mi się inne słowo pokazywało. To był ewidentny przekaz od wszechświata. I te słowa były bardzo wartościowe. Nie wiem, zobaczę, czy moja interpretacja była prawidłowa. Może to jest przekaz dla mnie, że no właśnie nie poddawaj się, tak? Nie miałaś siły na tej ulicy podnieść się, twoje ciało było osłabione, bo jestem zmęczona życiem i pracą na etacie. Ale idź do przodu i dojdziesz do tego celu, który sobie zamierzyłaś. To tyle, kochani. Mam nadzieję, że ten film jest wartościowy i ciekawy. Jeżeli tak, to dajcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał.